Jak co roku Rytro, niezwykle malownicza miejscowość w Dolinie Popradu, przez dwa majowe dni jest stolicą polskiej automatyki przemysłowej. Staje się to za sprawą odbywającej się 19 i 20 maja w hotelu Perła Południa 19. już konferencji automatyków. Do organizacji konferencji w tym roku włączyły się następujące firmy: ABB, Danfoss, Eaton, Emerson, HIT, kody kreskowe, Jumo, Limaterm Sensor, Pepper Fuchs, Technokabel, Turk, Wika oraz inicjator i główny organizator firma Skamer. 19 maja, wtorek. Zbliża się godzina 10. Parking hotelowy pęka w szwach. Na głównej sali konferencyjnej trwają ostatnie przygotowania techniczne. 4 ekrany do prezentacji multimedialnych, mnóstwo sprzętu audio-wideo, ostatnie sprawdzanie systemu komputerowego sterującego prezentacjami. Wszystko musi być doskonale widoczne z najodleglejszych punktów sali. Na stoiskach firm prezentowane są nowości produktowe, katalogi i inne materiały techniczne. Sala konferencyjna zapełnia się w ciągu kilku minut. Miejsca na sali zajmują naukowcy, dyrektorzy techniczni, główni automatycy, energetycy, projektanci, przedstawiciele prasy technicznej, portali internetowych, przedstawiciele organizatorów, głównie prezesi i dyrektorzy. O godzinie 10 konferencję otwierają profesor Ryszard Tadeusiewicz i Andrzej Turak, wiceprezes firmy Skamer. Witają zgromadzonych na sali przedstawicieli nauki z wiodących polskich uczelni technicznych, dyrektorów technicznych, głównych automatyków, energetyków, projektantów, przedstawicieli prasy technicznej, portali internetowych, Oraz przedstawicieli organizatorów, głównie kadrę zarządzającą. Po krótkim powitaniu uczestników, przedstawieniu programu konferencji i składu delegacji organizatorów rozpoczyna się część naukowa konferencji. Inauguracyjny wykład wygłasza patron spotkania profesor Ryszard Tadeusiewicz, kierownik Katedry Automatyki i były rektor Akademii Górniczo-Hutniczej z Krakowa, członek prezydium Polskiej Akademii Nauk, prezes krakowskiego oddziału Polskiej Akademii Nauk, doktor honoris causa 13 uczelni krajowych i zagranicznych. Tytuł tegorocznego bardzo interesującego referatu to Co się kryje pod hasłem Smart City i jakie konsekwencje będzie miało wdrożenie tej idei. Z równie wielkim zaciekawieniem uczestnicy konferencji słuchają pozostałych wystąpień przedstawicieli ze świata nauki. Pan profesor Leszek Trybus z Politechniki Rzeszowskiej przedstawił referat pod tytułem Jak obecnie uczy się energetyków sterowania blokiem energetycznym. Tytuł prelekcji pana profesora Jana Macieja Kościelnego z Politechniki Warszawskiej to Inteligentny system zapobiegania awariom i APS. Pan profesor Tadeusz Skubis z Politechniki Śląskiej omówił metody badań właściwości magnetycznych materiałów nowej generacji. Następnie pan profesor Ireneusz Soliński zaprezentował Laboratorium Wiatrowo-Słoneczne na Wydziale Górnictwa i Geoinżynierii Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Profesor Tomasz Stapiński omówił nowe trendy w fotowoltaice, fakty i mity.
Kolejny wykład to Automatyka w systemach fotowoltaicznych pana doktora inżyniera Janusza Tenety. Temat prezentacji doktora inżyniera Szczepana Moskwy to elektroenergetyka typu smart, ciągłość zasilania i efektywność energetyczna. Doktor inżynier Andrzej Izworski omówił rolę Wydziału Elektrotechniki, Automatyki, Informatyki i Inżynierii Biomedycznej w kształceniu automatyków. Wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie, pan Józef Kała, omówił dofinansowanie zadań związanych z efektywnością energetyczną ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie w 2015 roku. Mija godzina 13. Czas na pamiątkowe zdjęcie i obiad. Po obiedzie jest czas na rozmowy i krótki spacer po okolicy.
Jestem ogromnie rad, że po raz kolejny mogę spotkać się z elitą polskich automatyków w Rytrze na kolejnej konferencji, 19. już w tej chwili konferencji, która gromadzi zarówno praktyków, to znaczy tych, którzy wytwarzają urządzenia automatyki, instalują je, tych, którzy używają urządzeń automatyki, ale także naukowców, którzy badają i rozszerzają obszar zastosowań automatyki poprzez swoje prace naukowe i kształcenie studentów. Konferencja ryterska, konferencja, która wrosła już w jakąś tradycję polskiej automatyki i polskiej nauki w ogóle, ma swoją specyfikę właśnie poprzez to, że tutaj świat praktyki i świat nauki spotykają się razem. Tutaj idee naukowe mogą inspirować praktykę, a jednocześnie praktyka może inspirować powstawanie nowych idei naukowych. I tutaj, co jest bardzo ważne, ludzie, którzy zajmują się często bardzo podobnymi rzeczami, mogą się spotkać, wymienić doświadczenia, nawiązać kontakty, być może również zapoczątkować czasem bardzo efektywną współpracę. Konferencja w Rytrze to coś bardzo specjalnego, bardzo specjalnego dla automatyków i bardzo specjalnego dla mnie, dlatego że od 19 lat mam ten zaszczyt i przyjemność, że jestem patronem tej konferencji, jestem jej naukowym przewodniczącym i wobec tego myślę, że to, że dzisiaj się tutaj spotkaliśmy, jest zapowiedzią, że jeszcze lepiej, jeszcze przyjemniej spotkamy się na 20. konferencji automatyków w Rytrze w roku przyszłym. Na tą konferencję już zaraz teraz Państwa zapraszam.
Godzina 14. Wszyscy uczestnicy znowu zajmują miejsca na sali konferencyjnej. Ta część konferencji przeznaczona jest dla organizatorów i sponsorów spotkania. Każda z firm ma do dyspozycji 3 bloki czasowe. Firmy występują w następującej kolejności. Wika, Turk, Technokabel, Skamer, Pepper Fuchs, Limaterm Sensor, Jumo, Hit Kody Kreskowe, Emerson, Eaton, Danfoss, ABB. Staranne przygotowanie prezentacji z wykorzystaniem oprogramowania przygotowanego specjalnie na potrzeby konferencji sprawia, że wszystko przebiega bardzo płynnie. Dodatkową dynamikę zapewniają często zmieniający się prelegenci. Sumaryczny czas prezentacji jednej firmy, ograniczony do 15 minut, jest precyzyjnie mierzony. Zegar wyświetlony na jednym z ekranów odmierza każdą sekundę wystąpienia. Po 90 minutach czas na przerwę kawową.
Padło nader interesujące, szalenie ciekawe pytanie, jakie refleksje po tegorocznej 19., albo może lepiej powiedziane w trakcie tegorocznej 19. konferencji automatyków w Rytrze. Pytanie o tyle istotne, a jednocześnie odpowiedź, myślę, taka bardzo pozytywnie zaskakująca. Po raz pierwszy zerwano z tradycją już wielu lat, w której tak naprawdę koncentrowano się na prezentacji produktów dla bardzo wielu aplikacji, zarówno w zakresie aparatury kontrolno-pomiarowej, jak i w zakresie sterowania napędami, jak i w zakresie innej aparatury funkcjonalnej. Po raz pierwszy organizatorzy postawili tezę problemową, mianowicie odnawialne źródła energii, wyzwania dla automatyków. Praktycznie wszyscy, którzy uczestniczyli w prezentacjach, podchwycili ten temat, ukierunkowując swoje wypowiedzi w pewnej znaczącej części na produkty również, które aplikują się w zakresie technologii generującej moc ze źródeł odnawialnych, czy to wiatrowych, czy to solarnych. No, o biomasie może nikt nie wspominał. <clears throat> Tym niemniej jednak byli prezentujący, którzy podchwycili temat z punktu widzenia problemowego. Jakie to stanowi wyzwania i czy tylko i wyłącznie to nowe spojrzenie i nowe spektrum, ono odnosi się tylko i wyłącznie do automatyków? Myślę, że już nie. Już profesorowie z bardzo wielu uczelni, którzy otwierali wykładami naukowymi tę pierwszą część konferencji, już zasygnalizowali, że powinniśmy być czujni i zaobserwować, że ten świat środowiskowy i aplikacyjny się zmienia. Dzisiaj to są już wyzwania, które nie stoją przed automatykami jako wąsko rozumiana tradycyjnie branża związana z automatyzacją produkcji czy ciągów technologicznych. To jest kompatybilność i otwieranie się na współpracę z systemami, zarówno wspomagającymi, jak i systemami nadrzędnymi. A zatem są to już wyzwania, które muszą kojarzyć w sobie wiedzę elektryczną, wiedzę z zakresu automatyki klasycznej i bardzo rozwiniętej, rozbudowanej poprzez rozwój technologii cyfrowych, wiedzę w zakresie informatyki. Po to, aby nie tyle automatyzacją objęto sprawność procesu produkcyjnego, ale również procesy towarzyszące jak przygotowanie produkcji, przebieg technologii, odwzorowanie produkcji w systemach SAP, rozliczenia z klientami, monitorowanie poprzez logistykę, etc., etc., etc. Ten świat stał się dzisiaj daleko bardziej bogaty, ale i również wymagający pod względem kompetencji nas samych, automatyków.
Godzina 18. Pan Andrzej Turak dziękuje wszystkim i zaprasza na uroczysty bankiet. Czas na krótki relaks i po godzinie uczestnicy gromadzą się w restauracji hotelowej.
Rozpoczyna się bankiet. Gości wita prezes firmy Skamer, pan Zygmunt Jarosz. Dziękuję zaproszonym, często bardzo zapracowanym automatykom za znalezienie czasu i przybycie do Rytra. Podziękowania skierowane są również do przedstawicieli nauki, prasy technicznej i prezesów pozostałych firm wspierających organizację konferencji. Jednocześnie życzę wszystkim uczestnikom konferencji wielu korzyści z obrad, przyjemnego pobytu w Perle Południa oraz miłych wrażeń w chwilach relaksu. Po uroczystej kolacji czas na niespodzianki. Cel integracji środowiska automatyków został dopełniony na bankiecie kończącym pierwszy dzień konferencji. Oprawę muzyczną zapewnił zespół Reformacja z Krakowa. Gości rozbawił kabaret w składzie Zenon Laskowik, Jacek Fedorowicz, Adrianna Biedrzyńska i Grzegorz Tomczak. Następnie wszyscy zostali przeniesieni na karnawał do Brazylii. Gwiazdą wieczoru w tym roku była Ania Wyszkoni z zespołem. Zespół przyjechał do Rytra w najmocniejszym składzie. Marek Raduli – gitary, Daniel Gruppa – instrumenty klawiszowe, Łukasz Malinowski – gitary, Jerzy Kobra-Drobot – gitara basowa, Krzysztof Flipper-Krupa – perkusja, Katarzyna Stasiak – chórek. Koncert trwał ponad półtorej godziny. Ania śpiewała piosenki z najnowszego albumu Życie jest w porządku, a przeboje z albumu Pan i Pani śpiewała razem z publicznością. Wszyscy zgodnie stwierdzili, że koncert był wyjątkowy. Po koncercie cały zespół pozostał z uczestnikami konferencji. Ania Wyszkoni rozdawała autografy i podpisywała płyty. 20 maja ranek. Śniadanie i dalszy ciąg konferencji. Na głównej sali konferencyjnej trwają mini-targi. Na stoiskach każdej z firm uczestnicy mogą porozmawiać z przedstawicielami organizatorów, zapytać o szczegóły techniczne produktów, pobrać materiały katalogowe bądź zasygnalizować konkretny problem do rozwiązania.
Równolegle w tym samym czasie na dwóch salach konferencyjnych w ściśle określonych ramach czasowych odbywają się prezentacje firm organizatorów. Całość zamyka blok dyskusyjny Odnawialne źródła energii, efektywność energetyczna i ochrona środowiska, wyzwania dla automatyków. Dyskusja dotyczyła poprawy efektywności energetycznej w zakładach przemysłowych i możliwości uzyskania białych certyfikatów. Ze względu na obecność na sali specjalistów w dziedzinie funduszy europejskich i ochrony środowiska, dyskusja przeniosła się na kwestie finansowe. Zbliża się godzina 13. Czas na pożegnalny obiad w karczmie nad potokiem, gdzie uczestnicy spotkania przy góralskiej muzyce, delektując się wspaniałymi regionalnymi potrawami, dzielą się wrażeniami i liczą na zaproszenie w przyszłym roku na kolejną 20. konferencję automatyków. O wspaniałej atmosferze panującej w czasie trwania konferencji świadczą liczne wypowiedzi jej uczestników. Do zobaczenia za rok!